Wiele osób spędza wakacje w podkarpackiej części Roztocza i odkrywają turystyczną atrakcyjność tej części Polski. Miejscowe samorządy starały się zarówno sporo inwestować, jak i promować ten region, a przed nimi kolejne szanse, na przykład unijne programy współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina i Rozwój Polski Wschodniej.
To, że Roztocze jest coraz bardziej popularne, widać choćby w Lubaczowskim Muzeum Kresów. Odwiedzają je turyści z całej Polski. Ci przyjechali z Wrocławia.
Zwiedziliśmy wszystko to, co było do zwiedzenia. No wczoraj, tak, wczoraj, tak, tak.
I co odkryliśmy, że można zwiedzić.
Wczoraj byliśmy w kaplicy Matki Boskiej w Polance, na, w Radrużu.
Można zwiedzać, ale można też odpocząć, bo tutaj są przepiękne tereny. Okazuje się, że jest cicho, że jest zielono.
Lokalne samorządy mają jednak świadomość, że cisza i zieleń to nie wszystko, dlatego przygotowują kolejne nowe projekty, które mają uatrakcyjnić urlop na Roztoczu.
Gmina Lubaczów w ramach projektu rewitalizacyjnego przygotowuje ofertę dla turystów związaną z adaptacją dawnych obszarów i obiektów pokolejowych w Baszni Dolnej, w, w Baszni Górnej, a także w Tymcach. Mówimy o dworcach kolejowych, mówimy o wieży ciśnień.
Część obiektów kolejowych znajduje się w pobliżu Kresowej Osady, gdzie można uczestniczyć choćby w wypieku proziaków w prawdziwej roztoczańskiej chacie, czy poznać ginące zawody. Dzięki dofinansowaniu z projektu Polska Wschodnia na teren osady mają być przeniesione kolejne stare domy z okolic jako miejsca noclegowe. Ma też powstać nowy wysokiej klasy pensjonat. Okoliczne gminy chcą uzupełnić także ofertę szlaku Green Velo, łącząc z nią sieć lokalnych szlaków.
Mają być wyposażone w dodatkową infrastrukturę typu miejsca obsługi rowerów, typu miejsca przystankowe, typu wypożyczalnie rowerów, wieże widokowe oraz miejsca do grillowania.
Związek Gmin z myślą o pasjonatach turystyki militarnej chce też utworzyć strzelnicę sportową nawiązującą do znajdujących się w okolicy bunkrów linii Mołotowa. O tym, jakie znaczenie dla promocji tych terenów mają produkty turystyczne, przekonali się pomysłodawcy festiwalu Folkowisko w Gorajcu. Dwaj bracia z Lubelszczyzny. Jeden z nich dla tych terenów porzucił Irlandię.
Było tak, że Marcin znalazł to miejsce, szkołę pośrodku niczego. Powoli ją remontował, ale my zobaczyliśmy w tym miejscu takie piękno, jak siedzieliśmy tutaj sobie sami przy ogniskach, że pomyśleliśmy, no po co czekać do momentu, kiedy to będzie tak super wyremontowane, jak jest już teraz.
Szkoła stała się ośrodkiem agroturystycznym, a nikomu nieznany Gorajec miejscem, do którego ściągają ludzie nie tylko z całej Polski.
Ludzie są fajne, bardzo otwarte, taki rodzinny tutaj nastrój jest. Taka duża rodzina folkowiska.
Fajnie ludzie przyjeżdżają do fajnego miejsca, bo się dobre rzeczy dzieją.
Nawet już w Bieszczadach, czy na tym Roztoczu tutaj takim lubelskim, tam już jest za dużo osób. Tutaj ciągle przybywają takie wilki, które poszukują troszeczkę dzikości, naturalności. Jeszcze nie ma tego plastiku wszędzie, który, który otacza każde miejsca turystyczne.
Potencjał Roztocza zaczynają dostrzegać przedsiębiorcy i chcą inwestować w nowe miejsca noclegowe. Jest plan, by odbudować i przeznaczyć na ten cel na przykład zrujnowany pałac w Nowym Siole koło Cieszanowa.